Spośród wszystkich wewnętrznych wrogów perfekcjonizm jest chyba najgroźniejszy. Dlaczego? Bo ten stary hipokryta nie pokazuje od razu swojego oblicza. Wjeżdża do naszej głowy cały na biało, otoczony aurą doskonałości, pachnący sukcesem. Dopiero potem się okazuje, kim on naprawdę jest. Byłam ofiarą perfekcjonizmu przez długie lata. Swoje dno osiągnęłam jesienią dwa tysiące czternastego roku, kiedy o godzinie trzeciej w nocy wysłałam do mojego zespołu mail wstrzymujący wydruk folderu. Folder miał czterysta stron, a powodem, dla którego zdecydowałam się wstrzymać jego produkcję, była według mnie absolutna i bezwzględna konieczność zamienienia czcionki Cambria na czcionkę Trebuchet. Szczęśliwie nikt poza mną tego maila nie przeczytał. Folder został wydrukowany, a jedyną osobą, która była z tego powodu niezadowolona, byłam ja.